Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Najczęściej pokazuję Wam pociągi, które są zdalnie sterowane, ale ten dzisiejszy wcale sterowany nie jest. Przed Wami pociąg szybkobieżny. 284 elementy i 90 zł katalogowo. I taniej tego zestawu nie kupicie, z tego względu, że jest to ekskluzyw, który znajdziecie w LEGO Shopie czy w LEGO Store'ach. Naturalnie możecie szukać jakiejś oferty z drugiej ręki, tyle że po prostu zapłacicie wtedy więcej, więc jeśli chcecie zgarnąć ten zestaw, to po prostu pamiętajcie, że przy okazji właśnie jakiegoś zamówienia w LEGO Shopie czy zakupów stacjonarnych w LEGO Store'ach, jak na przykład brakuje Wam do gratisu, możecie sobie wrzucić taki zestaw. On, czy wygląda fajnie, czy nie fajnie, zaraz się przekonacie, ale mimo wszystko czasem jest tak, że właśnie zastanawiamy się, kurczę, co się opłaca kupić w sklepach LEGO, żeby zgarnąć gratis i żeby rzeczywiście on był gratisem, a nie zestawem, który po prostu dostajemy, bo przepłacamy. No i myślę, że warto właśnie wtedy rozważać takie zestawy, które są tylko tam dostępne i raczej nie trafią do szerokiej dystrybucji. No ale dobra, dość gadania, idziemy na stół i otwieramy pudełko. Miałem już w swoich rękach małe pociągi z LEGO, no bo choćby te z zestawów świątecznych, które są zminiaturyzowane względem tych normalnych, są po prostu małe, ale tutaj mamy pociąg w naprawdę małej skali. Istotna informacja, 36 cm długości, ale jeśli kupicie dwa takie zestawy, to będziecie mogli zrobić jeden długi pociąg, który, jak można łatwo przeliczyć, będzie liczył 72 cm. No i akurat to myślę, że jest całkiem spoko opcja, jeśli chcecie sobie zrobić miasto w jakiejś takiej, powiedziałbym, bardziej mikroskali, to zdecydowanie takie rozwiązanie może być sensowne. No ale co my tutaj mamy w środku? Mamy naturalnie klocki, jest instrukcja, która prezentuje się w ten sposób i jest też arkusz naklejek, które są bardzo fajną opcją, z tego względu, że mamy tutaj numerowanie wagonów 1, 2, 3 i 4. Jak możemy zobaczyć, tutaj widzimy wagon 1 i 2, ale jeśli byśmy właśnie sobie chcieli zrobić taki długi pociąg złożony z dwóch zestawów, no to wtedy jeszcze możemy naturalnie nadać im numery 3 oraz 4. Ja będę nadawał tylko jedynkę i dwójkę, bo mam jeden pociąg, który zaraz Wam pokażę w całości. Nie wiem, czy miałem kiedykolwiek do czynienia z zestawem, który byłby trudniejszy do zrecenzowania i mówię to absolutnie serio. No bo zobaczcie, mamy dwie konstrukcje, które wydają być się do siebie dość podobne. Różnią się tym, że tutaj mamy normalną lokomotywę, a tutaj wagon i możemy je sobie też złączyć. Naturalnie możemy je też połączyć dalej, jeśli zdecydujemy się na kupienie drugiego pociągu.
I właściwie w tym momencie mógłbym recenzję skończyć, ale tak nie będzie, bo też chciałbym Wam pokazać, jak to rzeczywiście się prezentuje i też już w tym momencie zaznaczę. Ten pociąg jest fajny, on naprawdę może się podobać, o ile weźmiemy pod uwagę jego gabaryty, no bo też mogą pojawiać się pytania, jak to wygląda przy minifigurce. Ano tak. Jak ustawię sobie tutaj minifigurkę Harry'ego Pottera, no to zobaczcie, on jest praktycznie wysokości pociągu, więc zdecydowanie nie jest to skala minifigurkowa, chyba że chcielibyśmy sobie porobić jakieś takie, wiecie, śmieszne rzeczy. Zdecydowanie wtedy z różnej maści figurkami, niekoniecznie z minifigurkami, ale na przykład, uwaga, uwaga, sięgnę sobie tutaj po słonia. No i zobaczcie, taki wielki słoń, który gdzieś tam sobie idzie obok pociągu. Można też sobie to w jakiś sposób dopasować, pobawić się trochę dinozaurami i tak dalej. No ewentualnie jeszcze można iść krok dalej, no i sięgnąć sobie powiedzmy pod takiego Venoma, który może chwycić pociąg i go gdzieś tam przemieszczać i porobić sobie możecie wtedy fajne zdjęcia przy użyciu tego modelu. Ale teraz wracając do najważniejszej rzeczy, czyli do samego pociągu. Tak jak mówiłem wcześniej, mamy opcję kupienia dwóch pociągów i zrobienia z niego takiego pociągu, który będzie miał lokomotywę skierowaną w jedną, w drugą stronę oraz dwa wagony po samym środku. No i też będziecie mogli sobie wtedy obkleić te wagony numerami od 1 do 4. Co do samego wyglądu, jak mówiłem wcześniej, naprawdę to może się podobać, to może być po prostu ładna ozdoba na półkę. Tak to prezentuje się pod spodem, więc możemy zobaczyć, że rozstaw osi to dwa study. Czy można to jakoś osadzić tak, żeby zrobić torowisko? Tak, można, bo jak na przykład sobie przypomnicie, jakie elementy zdobią budynek Daily Bugle, to mamy tam te stare tory, które można po prostu osadzić na klockach i wtedy możemy sobie ustawić taki pociąg i zrobić po prostu do niego podstawkę. Dzięki temu będzie to mogło jeszcze lepiej wyglądać, no bo umówmy się, kiedy sobie to stoi w ten sposób, to okej, wygląda fajnie, ale można sobie to jakoś urozmaicić. Jeśli chodzi o wagon, no to kurczę, no tutaj chyba też za bardzo nie ma czego więcej omawiać, bo tak jak mówiłem, sama konstrukcja jest taka jak w przypadku lokomotywy, z tym, że ona jest po prostu inaczej wykończona, ona nie kończy się samym przejściem pomiędzy wagonami, ale sama konstrukcja jest estetyczna i ona może sprawiać frajdę, biorąc pod uwagę, że ktoś może interesować się pociągami, ale nie chce wydawać kilkuset złotych na pociąg pasażerski czy towarowy z Lego, ten w skali już takiej playscale, to może po prostu za te 90 zł katalogowo wybrać sobie ten zestaw, który na pewno będzie cieszył oczy. No dobra, czyli co mogę powiedzieć tak finalnie? Że jeśli po prostu chcecie tematyki pociągowej w formie klockowej delikatnie liznąć, a nie chcecie przepłacić, nie chcecie wydawać dużych kwot, to ten pociąg może być całkiem fajną opcją. To też myślę, że może być bardzo fajna inspiracja do tego, żeby tworzyć miasta w zdecydowanie mniejszej skali, aniżeli normalna skala zestawów z lego City. No bo umówmy się, takie zestawy zajmują bardzo dużą powierzchnię. Jeśli ktoś chciałby tworzyć takie właśnie miniaturki, które będą pełne życia, no to myślę, że pociąg może być fajnym punktem odniesienia, bo od niego można wystartować i wokół niego rzeczywiście zbudować jakieś dworce, perony, zacząć budować miasta, które wcale nie muszą być zamieszkiwane przez normalne minifigurki. Możecie po prostu tworzyć sobie postaci zrobione z kilku klocków, które będą otaczały te wszystkie konstrukcje. I myślę, że pod tym kątem warto taki pociąg rozważyć, bo można dzięki temu mieć kompletnie inne spojrzenie na skalę Lego, która nie będzie po prostu wyznaczana przez wzrost minifigurki. Na dzisiaj to tyle. Dzięki. Cześć!